Numer 15 ILMN Bono. Paranormal wyrusza na eksplorację opuszczonej fabryki, która stała się nawiedzonym miejscem pełnym licznych obserwacji duchów, odkąd wypadek odebrał życie kilku pracownikom 60 lat temu. Wkrótce przekonują się na własnej skórze, jak bardzo to miejsce jest naprawdę paranormalne.
Tady takhle, nic. A tady... Ne, ne, ne.
12 dni później wraca po więcej.
Můžeš mi dát nějaké znamení, kde to jsou? The big hole is there and... No. No, no way. Some, no! Way.
Mówi, że skończył, ale to nieprawda. Wszyscy ciągle błagają go, żeby tam wrócił. 6 dni później wraca na ostatnią paranormalną eksplorację w nawiedzonej, opuszczonej fabryce.
Oh, no. You heard it. There is something.
Kiedy wrócisz i spojrzysz jeszcze raz, rzeczywiście wygląda na to, że na nagraniu uchwycono postać cienia.
Oh my god! Did you see that? Of course it's not here anymore. I don't know if you saw that, but it was standing right here.
Stojący tuż za rogiem fragment ciemności jest jaśniejszy niż reszta. Czy to było pojawienie się ducha, czy ktoś stał za rogiem? Biorąc pod uwagę inne zjawiska paranormalne, które uchwycił na kamerze, myślę, że wszyscy znamy odpowiedź na to prawdziwe pojawienie się ducha numer 14. Kanał na YouTube o nazwie Sekretne Przewodniki opublikował ten film w 2017 roku, twierdząc, że to było nagranie wideo. Dowody na paranormalną aktywność poltergeista zostały im przesłane przez subskrybenta, który mieszkał w bardzo nawiedzonym miejscu.
See, this is what I get all the time. Do you hear that? The banging? I am the only person in this flat right now. I don't even know where it's coming from.
Skradają się po mieszkaniu. Z każdym kolejnym dziwnym nagraniem kamera chwile stają się coraz straszniejsze.
What the hell is that?
Straszne dźwięki nie ustają, a teraz telewizor się włączył.
Where did that even come from?
What is that?
Cień postaci cicho przemyka przez drzwi, a kiedy wchodzi do następnego pokoju, żeby to sprawdzić, już go nie ma.
It's definitely... Oh God, you saw that, right? That looked like a human. There's no one here.
Ten przerażający film wygląda przekonująco paranormalnie, ale kiedy napisałem e-mail do Secret Guides, żeby dowiedzieć się więcej, powiedział mi, że od tego czasu odkryli, że nagranie było fałszywe. Najwyraźniej druga osoba chodziła po domu, robiąc odgłosy stukania i włączając telewizor. Jeśli chodzi o pojawienie się cienia, zauważ, że nigdy nie sprawdzili tej strony pokoju. Ich znajomy musiał ukrywać się w rogu, w który nigdy nie zajrzeli. Nie mam powodu, żeby nie wierzyć w to, co mówi, więc chyba ten film jest naprawdę zmyślony. Jeśli zobaczysz ten film gdzieś indziej, teraz znasz prawdziwą historię. Ważna lekcja z tego filmu to, by nie wierzyć od razu w nagranie ducha w wysokiej rozdzielczości. I nie czuj się źle, jeśli dałeś się nabrać, bo ja też się nabrałem. Numer 13. YouTuberka o imieniu Ghost Shake wierzy, że ma w swoim domu problem o charakterze paranormalnym. Pewnego dnia jej pies zaczyna patrolować salon, jakby stał na straży, choć nic niezwykłego się nie dzieje, ani nie słychać dziwnych dźwięków. Zastanawiam się, czy nie irytuje go coś w telewizji, albo coś, czego nie widzimy, a co stoi w tym miejscu.
It's okay. It's okay. It's okay.
Cokolwiek to jest, wygląda na zadowolonego, że to coś zniknęło na razie, ale potem próbuje to wytropić. Tymczasem zauważ, że ten mniejszy pies w ogóle się tym nie przejmuje.
Is everything okay?
To dziwne, może to był robak czy coś podobnego, mimo to nie wyjaśnia, jak to się stało. Pewnego innego dnia oba jej psy wstają, żeby zobaczyć, kto jest przy drzwiach. Drzwi się otwierają i widzę cień przechodzący przez nie, choć to może być tylko światło z zewnątrz. Gdy tylko wchodzi, żeby zobaczyć, co się dzieje, ledwo dostrzegalna kula przelatuje nad głową. Ona tego wtedy nie widzi, ale kamera to rejestruje. A kiedy później idzie na polowanie na duchy, używając Kinecta w tym samym pokoju, wykrywa ducha przy oknie.
I want to pan so you can see that there's no one else over there with her. No one's on my curtain.
Wtedy dzieje się coś niepokojącego. Czy to jest spotkanie z czymś paranormalnym? Czy ta osoba macha ręką w 38 sekundzie i również porusza nią ręką? W tej części pozwolę ci zdecydować o numerze 12. Kamera przesuwa się po białym pokoju wypełnionym antycznymi meblami i przerażającymi kolekcjami, co już samo w sobie jest wystarczająco niepokojące. Ale kiedy zatrzymuje się na wysokim, starym lustrze, wydają się zaskoczeni, widząc dziecięcą sylwetkę wypełniającą ramę, podczas gdy przyglądają się dziecku. W ich drżącym spojrzeniu para identycznych kul unosi się nad jej głową, gdy dwa punkciki światła stają się ledwo widoczne, prawie jakby lekko odwracała głowę. Myślę, że to dziecko cień mogłoby po prostu być dużą lalką, jednak nawet jeśli tak by było. Z tego co wiem, tylko oczy żywych istot odbijają światło w ten sposób. Jeśli się mylę, popraw mnie, ale martwa lalka nie powinna mieć świecących oczu. Osoba nagrywająca widzi te oczy i w pośpiechu wbiega po schodach. Później będzie odnosić się do tego wydarzenia tylko jako do dziewczynki z błyszczącymi oczami w ciemności. Numer 11. Zespół Stones River Paranormal bada nawiedzony sąd w Tennessee, gdy dzieje się coś naprawdę dziwnego. Jedna z nich mówi o tym, jak zimne są jej ręce. Nagle
And I can definitely feel he was here.
jedne z podwójnych drzwi prowadzących do łazienki odblokowują się i zamykają. Zespół próbuje odtworzyć sytuację, żeby sprawdzić, czy to tylko luźny zawias albo wadliwy zamek, ale wydaje się, że to wcale nie jest ten przypadek. Drzwi bez problemu pozostają otwarte całą noc i nie zamykają się. Na długo przed tym, zanim ten konkretny pokój został przebudowany, służył jako więzienie dla pojmanych żołnierzy Unii podczas wojny secesyjnej. To całkiem logiczne, że w tym historycznym zakątku sądu numer 10 dochodzi do zjawisk paranormalnych. Czy to najwścieklejszy poltergeist na świecie? Opublikował Paranoiacs w grudniu 2021. Gdy ekipa dociera w góry, szybko odkrywa, że nie jest sama. Wchodzą do budynku i słyszą coraz więcej hałasów i stuków. Gdy kamera obraca się ku drzwiom, przez chwilę widać blade oblicze zza nich. Na górze słychać jeszcze więcej hałasów. Wygląda na to, że coś zrzucają, by uniemożliwić ekipie wejście na górę.
Good.
Wychodzą na zewnątrz, a hałas trwa. Jeden z członków ekipy wybucha histerycznym śmiechem.
You?
Sinirim bozuldu.
Uh-uh.
Nagle drzwi gwałtownie się otwierają. Wracają do środka, rzeczy wciąż są rzucane, kierują się z powrotem na schody i w końcu odważają się wejść na górę, mimo że poltergeist nie ustępuje.
Şantayı Güler.
Na parterze zostaje rzucony duży, żelazny pręt i słychać coś, co brzmi jak kroki nad nimi. Kiedy docierają na górę, prawdopodobnie żałują, że to zrobili.
Allahu Güler saçmalama ki.
Işın çeker.
Allahu Ekber.
Po kolejnych torturach ze strony poltergeista, coś znowu wygląda zza rogu. Czy to właśnie to powoduje cały ten chaos? Jeśli tak, siła tej małej postaci jest przerażająca. Numer 9. Brytyjski youtuber Scouse Mouse mieszkał w domu tylko 3 dni po nagraniu, jak przedmioty w jego kuchni same się poruszały. Uważam, że dwulitrowa butelka coli jest ciekawa, bo płyn porusza się wcześniej niż sama butelka. Zobacz, o co mi chodzi. Odtwórz to w zwolnionym tempie, a zobaczysz, że zawartość w środku porusza się chwilę przed tym, jak butelka zostaje wyrzucona. Nie wydaje mi się, by zawartość poruszała się tak, gdyby ciągnięto ją sznurkiem. Numer 8.
This is not like your regular staircase. It's not like where you can look directly all the way to the first floor.
Mężczyzna wie, że w jego bloku na klatce schodowej jest duch.
It's a creepy place.
Grzecznie kiwa głową komuś schodzącemu po schodach. Mija trochę czasu i wtedy zauważa coś dziwnego.
I haven't heard of Mexico. That's the weird thing.
Widział, jak ktoś wchodzi, słyszał, jak schodzi po schodach, a jednak ta osoba nigdy nie wychodzi.
Hello?
Więcej. Dziwne dźwięki to jedyna odpowiedź, jaką otrzymuję. Wydaje się być inną osobą. W aktualizacji wideo 6 miesięcy później jest znacznie bardziej ostrożny. Jakby przez ten czas wiele go spotkało.
Creepy things have been happening here, and I know this place is definitely haunted.
Tutaj zaczyna się robić dziwnie, w niepokojący sposób. Drzwi, przez które właśnie przeszedł, są teraz otwarte, a na dole znajduje się ciemna przestrzeń, która nagle się rozjaśnia.
What is that? I gotta look at that. That was a shadow figure.
Kiedy idzie tam, gdzie rzekomo była ta postać cienia, nic tam nie ma. Jeszcze raz. Po przybliżeniu w 22 sekundzie mogę dostrzec małą postać, ale pomóż mi zdecydować, czy to coś paranormalnego, czy tylko moja wyobraźnia. Numer 7. Poncho patroluje swój kampus jako ochroniarz, kiedy on i jego partnerzy zauważają jakieś dziwne zdarzenie przez okno. Światła migają jednocześnie, włączając się i wyłączając. W każdym ostatnim pokoju na pierwszym piętrze wyglądają, jakby stali na zewnątrz i dokumentowali zdarzenie, zamiast od razu wejść. Wiesz co? Nie winię ich, bo sam też poczekałbym na wsparcie, gdybym to zobaczył, albo może spróbowałbym znaleźć jakieś miejsce do pracy, gdzie nie straszy. Zamiast tego numer 6, czyli zespół Paranormal Nightmare, mierzy się z demonem w tym nawiedzonym domu. Kiedy zespół prosi demona o interakcję, ten odpowiada w podobny sposób. Uderz w coś dla nas.
Same.
Wtedy ta seria wydarzeń przyprawiła mnie o dreszcze.
God, Josh!
What?
Oh my God, I seriously can't. That fucking hurts. Holy.
Kiedy jeden z członków załogi udziela drugiemu rady, natychmiast spotyka się to z odwetem.
Don't be nice to it, it's a demon.
I'm up here longer than you.
Just don't be nice to it. There we go.
Ktoś uderzył mnie prosto w oko.
It's under your name.
A kiedy mówią demonowi, że zostają, on odpowiada:
We're not leaving, we're gonna stay here all night.
Oh, fucking.
Demon nawet zdradza swoją tożsamość,
What is your name?
It's all.
po czym atakuje jednego z nich
Whoa. No, no, no. Dude, something just came running at me. Holy. Dude.
i staje się wyzywający.
Oh, Jesus.
Wow.
And that went off and say, holy dude, that was so.
That was right in here again.
Moim zdaniem ten dom jest w 100% nawiedzony. Czy ktoś może pozbyć się demona w środku? Podejrzewam, że nie da się przewidzieć, co on zrobi. Numer 5. YouTuber o imieniu Mark Johnson i jego grupa prowadzą paranormalne śledztwo w jaskini wiatrów, rzekomo nawiedzonym podziemnym miejscu na pustkowiu Colorado. Wygląda na to, że to coś z nimi nie ma cierpliwości i nie chce czekać, aż skończą rozstawiać sprzęt.
Probably kick on the spirit box here in a minute.
Nikt z nich nie słyszy tego dźwięku, dopóki nie oglądają nagrania, co dziwne, bo kamera rejestruje go wyraźnie. Dźwięk ten był albo naprawdę paranormalny, albo po prostu pochodził od ich sprzętu ciągniętego po ziemi. Chwilę później, podczas spaceru, rejestrują dwie kule, po czym słyszą krzyk. Myślę, że ten krzyk był prawdopodobnie nadprzyrodzonym zjawiskiem, ponieważ pojawia się w trakcie zwykłej rozmowy, ale posłuchaj tego fragmentu i powiedz mi, co o tym sądzisz. W końcu to dziwne, niewidoczne źródło światła w magiczny sposób zaczyna migotać, gdy Mark Johnson prosi o duchowe potwierdzenie.
Is there anybody in this part of the cave here with me?
Dziwne jest to, że efekt migotania znika, gdy Mark oświetla ten fragment ziemi latarką. Nie ma powodu, by obiekt nagle przestał odbijać światło, zwłaszcza że jeszcze 2 sekundy wcześniej to robił. Uważam, że odbicie powinno być jaśniejsze pod bezpośrednim światłem, ale nie znikać całkowicie. To sprawia, że wierzę, iż to wszystko jest prawdziwe. Numer 4. Czy to jest sztuczka magiczna, czy coś paranormalnego? Film udostępniony przez kanał YouTube Kisa Weba cieszy się popularnością w hiszpańskojęzycznej społeczności. Nie znalazłem oryginalnego źródła. Mężczyzna jedzie ciemną drogą, gdy nagle na jego drodze staje koszmarne stworzenie.
Jag fastnar.
Nie jestem pewien, czy zatrąbiłbym na postać w kapturze, na pewno nie wysiadłbym z samochodu, ale ten mężczyzna to robi.
Mit játszadozol, hallod?
Podchodzi do postaci, prosi o przesunięcie, próbuje zdjąć prześcieradło, lecz szybko tego żałuje. Jak ta postać w szacie utrzymała swój kształt? Gdzie zniknęła? Jeśli to jakaś magia, to myślę, że ta mroczna. Numer 3. Niektórzy właściciele nieruchomości po prostu nie potrafią odpuścić. Opublikowane przez Słodko-Kwaśny na subreddicie Ducha, poprzedni właściciel tej restauracji wyraźnie okazuje swoją zazdrość. Nagranie z monitoringu pokazuje kilku pracowników za ladą w restauracji, którzy przygotowują jakieś dokumenty, nie ma żadnych klientów. I to chyba dobrze. Nagle oprawione zdjęcie na ścianie spada prosto na to poniżej i przewraca się na podłogę. Jeden z pracowników dosłownie rzuca ręce w górę, podczas gdy druga podskakuje, zakrywając usta ze zdumienia. Redditor twierdzi, że zdjęcie, które spadło, było nagrodą dla restauracji nowego właściciela. Czy poprzedni właściciel zazdrości im sukcesu? Niektóre komentarze sugerują, że gwóźdź lub mocowanie w ścianie wypadło albo się złamało, ale użytkownik Reddita ma na to odpowiedź. Twierdzi, że gwóźdź wciąż był w ścianie. Sposób powieszenia sprawiał, że samoistny upadek był mało prawdopodobny. Myślisz, że to pęknięty gwóźdź czy zazdrosny duch? Myślę, że to całkiem sensowne wyjaśnienie dotyczące gwoździa, więc zdecydowanie skłaniam się ku paranormalnej opcji numer 2. To kolejne dziwne i być może prawdziwe nagranie ducha zostało zarejestrowane po godzinach w Miranda Boxing and Sporting Club w Australii. Jedna z kamer monitoringu, telewizja przemysłowa, uchwyciła tę świecącą zjawię. Wychodzi z łazienki, kieruje się prosto w stronę sprzętu na siłowni, a następnie nagle znika z kadru. To nie jest żaden owad przechodzący przed kamerą, ponieważ postać z każdą chwilą przybiera coraz bardziej ludzki, solidny kształt. Jeśli to jest istota paranormalna, to jestem prawie pewien, że jej dożywotnie członkostwo już nie obowiązuje. A tak całkiem serio, myślę, że to pojawienie się ducha może być prawdziwe i naprawdę mnie to przeraża. To, co zaraz zobaczysz, wymyka się wszelkim wyjaśnieniom i może nawiedzać twoje sny. Ciekawe w tym zdjęciu jest postać ducha, którą przedstawia. To, co tutaj widzimy, jest po prostu przerażające. Mam dla ciebie wyzwanie, skoro dotarłeś aż tutaj. Dlaczego by nie polubić tego filmu i nie zasubskrybować kanału w ciągu najbliższych 5 sekund, skoro co tydzień wrzucam 4 nowe straszne filmy? Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam w prawdziwym życiu, wejdź na mój Instagram Dylani I kliknij obserwuj, żeby się przekonać. Numer 1. Następny wpis ponownie łączy nas z Dark Ghostem, rosyjskim badaczem zjawisk paranormalnych, który napotkał naprawdę przerażające istoty. Jednak ten najnowszy film prawdopodobnie przebija wszystko. Jak sam opisuje, to najstraszniejszy dom, jaki kiedykolwiek badał. E-mail z współrzędnymi zaprowadził Dark Ghosta do wskazanej lokalizacji. Nadawczyni twierdziła, że kiedyś mieszkała tam starsza para, która przeżyła wiele niepokojących zdarzeń, głównie z piwnicy domu. Wśród nich były niewyjaśnione dźwięki, w tym całe rozmowy oraz coś, co próbowało otworzyć piwnicę od dołu. Po śmierci pary dom został odziedziczony przez ich krewnych, jednak odmówili oni wprowadzenia się i od tamtej pory dom stoi opuszczony. Śledztwo Dark Ghosta zaczyna się spokojnie i stwierdza on, że niczego nie doświadczył, a już zbliża się godzina 23:30. Następnie przystępuje do ustawiania kamer stacjonarnych i właśnie wtedy zaczyna się aktywność. Po opuszczeniu pokoju kamera rejestruje, jak szklanka sama przesuwa się do krawędzi półki. Zaczęło się. Żaden z innych kieliszków się nie poruszył, nic jej też nie uderzyło, bo wtedy nie przesunęłaby się w taki sposób. To wygląda, jakby coś ją pchało lub ciągnęło, aż spada z krawędzi i się rozbija. Dark Ghost był w trakcie tłumaczenia do kamery, co zrobił, kiedy usłyszał tłuczenie szkła. I właśnie wtedy zaczyna się robić naprawdę dziwnie.
Чуть попозже еще
Bez ostrzeżenia cały dom zaczyna gwałtownie się trząść, na tyle mocno, że cegły spadają z sufitu.
Друзья, все рушится.
To trwa tylko kilka sekund, po czym nagle ustaje. Dark Ghost, choć zszokowany, na szczęście nie odniósł obrażeń i podchodzi, by ocenić szkody. Podczas sprawdzania kuchni ze statyczną kamerą zaskakuje go dźwięk przypominający podnoszoną deskę podłogową, a potem kilka głośnych uderzeń z innego pokoju. Brzmią jak uderzenia pięścią w ścianę lub podłogę, albo jak ciężkie kroki, choć trudno to określić. Zainspirowany wydarzeniami Dark Ghost rozpoczyna sesję Elektroniczny Głos, Angax Electronic Voice Phenomenon, by nawiązać kontakt z obecnością.
Помоги нам.
Кто вы?
Zaczyna od pytania, czy ktoś ze świata duchów jest obecny i mimo że nie otrzymuje natychmiastowej odpowiedzi, w końcu urządzenie odpowiada: pomóżcie nam. Naciska dalej, żeby istota się ujawniła i wkrótce potem, zapytana, gdzie się znajduje, odpowiada: zostaliśmy uwięzieni. On uwięził nas tutaj.
Он закрыл нас здесь.
Wcześniej, kiedy Dark Ghost usłyszał skrzypiącą podłogę, była ona zasypana gruzem. Istota ponownie prosi o pomoc i prosi Dark Ghosta, aby otworzył piwnicę.
Открой подвал.
Jednak 30 sekund po tej prośbie pojawia się coś innego i mówi: nie otwieraj tego. Następnie dodaje: oni kłamią.
Не открывай. Они врут.
Widać, że wiele duchów się komunikuje, każdy z innymi prośbami. Po kilku kolejnych prośbach o otwarcie piwnicy, jakaś istota odpowiada przerażającym zdaniem: celowo zjem twoje serce.
Я сейчас, друзья, специально.
Я сожру твое сердце.
Teraz już jasne jest, że jedna z obecnych tam istot ma złe zamiary wobec Dark Ghosta i chociaż początkowo mówi, że nie otworzy piwnicy, spotyka się z odpowiedzią ze strony duchów. Ciekawość bierze górę i decyduje się podnieść deskę podłogową oraz zejść na dół. Najpierw używa zdalnie sterowanego auta z kamerą, ale bateria szybko się rozładowuje. Wbrew rozsądkowi, po kilku minutach czołgania sam schodzi na dół i bez problemu znajduje małą kość w ziemi. Kiedy przygląda się bliżej, nagle słyszy hałas, jakby coś uderzyło w metal przed nim. W tym samym momencie na jego statycznej kamerze skierowanej na otwór do piwnicy widać postać cienia na tle szafek w kuchni. Gdy znika, on wychodzi i twierdzi, że słyszał syk z dołu, kiedy próbował ponownie zamocować deski. Bardzo głośny syk sprawia, że natychmiast wybiega z otworu. To okazuje się być wszystkim, co jest w stanie znieść i wszystko dla własnego bezpieczeństwa. Przywraca deskę na miejsce i postanawia zostawić to na noc. Coś w tym domu wyraźnie chce się wydostać i wyrządzić krzywdę. Trzeba się zastanowić, kim jest ta druga dusza uwięziona z nim, gotowa ostrzegać innych, by nie dali się zwieść kłamstwom, jak mówi drugi duch.